In the next uh, Friday from the bronze medal. Do you think I'm disappointed about uh, this match?
Absolutely. Uh, you know, this is sport and this is speedway, uh, but of course, uh, he was wishing for a better result. Uh, we tried everything today and, and try helping each other. Uh, I had big problem with one of my bikes, and uh, that, <laughs> that's why I also had this uh, crash, because, uh, yeah, like maybe ignition or something, just something cut off and my bike goes straight. And also in my heat after, nearly the same. So, uh, yeah, I was on my, uh, on my reserve bike and not really find a good setup.
I must ask uh, because it will be it is a situation between you and uh, Kuba. Uh, do you can uh, uh, talk about this? Uh, what happened?
I think he was just racing. Uh, it was dangerous move he made on the track, and I'm like, uh, there's no point to make this dangerous things and can have a big crash out of it, you know. So yeah, I was just angry in the minute.
Okay, thank you very much.
Are you uh, talking with Kuba after that or?
I don't even know who it was. <laughs> I don't even know what number it was.
Okay.
Stanisław Chomski, trener gorzowskiej drużyny. No, Sparta jednak pokazała dzisiaj bardzo dużą siłę.
Dokładnie wygrali. Jechaliśmy z nastawieniem mocnym. Pierwsza faza wyrównana, trochę dużo błędów. Ale trzymaliśmy się, ale dziewiąty, znaczy siódmy, dziewiąty, dziesiąty bieg, można powiedzieć, takie gwóździ do naszej trumny, w cudzysłowie mówiąc, i, i później już było, można powiedzieć, tylko bronienie honoru.
Dzisiaj no, zawodnicy Stali praktycznie nie wygrywali indywidualnie wyścigów, a to jest podstawa, żeby wygrać mecz.
No podstawą jest wygrywać zespołowo wyścigi, bo indywidualnie by nam nic nie dało. Ale jak się wygrywa indywidualnie, to można ciągnąć jeszcze kolegę. No ale co zrobić, no? Za, za silnie na dzisiejszy e, dzień nam.
Jaki jest stan zdrowia Oskara Palucha, który dość groźnie upadł?
No, wrócił do domu, do domu, wrócił o własnych siłach do parkingu, no myślę, że dobry.
Panie trenerze, czego zabrakło w takim razie dzisiaj? I dlaczego tak późno się nie zdarzyło dzisiaj?
Czego zabrakło? Widzieliśmy, że praktycznie no, taki kuriozalny e, wypadek Thomsena, który jakoś, można powiedzieć, też go troszkę wyhamował, atakował zarys na bandzie. Zabrakło skuteczności, no, dobierania odpowiednich ścieżek i przełożeń. No, można powiedzieć, w końcówce zawodów dwójka zawodników się połapała, reszta. Nie można mieć pretensji do Oskara Palucha, nie można mieć pretensji do młodzieżowców w ogóle, bo na remis pojechali, zrobili to swoje, można powiedzieć, nawet więcej patrząc na te, e, jak tu jeżdżą młodzieżowcy, Kuba Miśkowiak, jakiego Długanina, pewnie można gdybać, można było więcej, no ale no na pewno zabrakło punktów e, Szymona Woźniaka i Oskara Pfeiffera.
Razi chyba przede wszystkim brak skuteczności na dystansie, bo kilkanaście punktów po, potraciliście tam gdzieś w, w początkowej fazie zawodów, gdzieś tak do połowy mniej więcej. To, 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 to wyglądało no, no źle, no.
No tak, no tak to jest, że jak u siebie jedziesz, my też, my też u siebie wysoko wygrywaliśmy, jak oni nie wygrywali, tak? I żeśmy później potracili punkty, no gubimy się w pewnych momentach, no a to akurat no, no zespół w tym Momencie nie jest monolitem, jeżeli chodzi o, o jazdę na dystansie, no i tak to bywa.
Taktycznie? Jest pan, ma pan coś sobie do zarzucenia dzisiaj, czy, czy nie?
Nie wiem, no wcześniej no był jakiś rezerw taktyczny, na pewno zburzyła trochę taktykę taśma Oskara Fajfera, bo był szykowany Oskar na inne biegi i musiał tu pojechać do, można powiedzieć, połowy, do, do trzeciej serii nie było sensu e, taktycznej, później też biegi się układały i z Oskarem, i, i z Vaculikiem, no dopiero, ale to już po prostu potracone punkty, jak powiedziałem, siódmy, dziewiąty, dziesiąty bieg, no wszystko runęło, można powiedzieć, w takiej kalkulacji przedmeczowej.
A nie miał pan gdzieś tam z tyłu głowy, żeby puścić Adama Bednara? Gdzieś, e, gdzieś tam chyba w ósmym biegu bodajże za, za Oskara Pfeiffera właśnie z pierwszego pola? Czy, czy gdzieś tam pan rozważał, to
Wie pan, no, no różne, różne były, no ale wiem, jak się prezentował Adam na treningach, poza tym była taśma Pfeiffera, no trzeba było zostawić, teraz można gdybać, no ale
To jeszcze pytanie, trenerze, o zachowanie Andersa Thomsena w stosunku do Kuby Krawczyka. No chyba
no wie pan, ja, ja, no, no zagotowało się, bo Kuba Krawczyk pojechał bardzo ostro, no bardzo ostro, no musiał zamknąć gaz Thomsen, no widzieliśmy, jak jechał Billy i też tak samo podjeżdżał i zostawiał miejsce dla Vaculika, no ja nie tłumaczę Thomsena, tak się nie powinien zachowywać, ale młody zawodnik też powinien troszeczkę, no tak,
zagotowało się tam pod kaskiem Duńczyka. Tym bardziej, że ta noga poszła w następnym wyścigu.
no następny wyścigu to sędzia nie wiedział, nogą, nogą tam wymachiwał, ja nawet nie zwolniłem, nie wiem, to jest żużel emocji, młody chłopak się cieszy. W każdym bądź razie na pewno jest to naganne, ale no, to jest sport bardzo emocjonalny, o dużą stawkę jechaliśmy i, e, i tak czasami było.
Jakaś reprymenda była dla, dla Duńczyka, czy nie?
No, dostał żółtą kartę.
Ale nie, od, od, od trenera.
<laughs> od trenera.
Wystarczy, że już dostał, dostał, dostał od, od sędziego. Ja nie jestem do reprymendy takich rzeczy.